Film instruktażowy montażu żurawia słupowego Z S X L z posadowieniem na płycie pośredniej. Przed rozpoczęciem montażu należy zapoznać się z instrukcją dostarczoną wraz z urządzeniem, zweryfikować miejsce posadowienia, stan i nośność posadzki, zapewnić doprowadzenie zasilania do urządzenia. Z reguły przewód zasilający doprowadzony jest od spodu, przez słup żurawia, podłączany do łącznika zabudowanego na słupie. Należy zapewnić możliwość przeprowadzenia przewodu zasilającego po ustawieniu słupa żurawia. Zapewnić sprzęt do ustawienia słupa, osadzenia wysięgnika z uwzględnieniem masy podnoszonych elementów. Zapewnić sprzęt dla dostępu pracowników montażu, rusztowanie bądź podest samojezdny. Zapewnić niezbędne narzędzia do prowadzenia prac. Narzędzia ręczne, wiertarkę, odkurzacz dla właściwego oczyszczenia otworów i osadzenia kotew wklejanych, poziomicę dla kontroli ustawienia słupa żurawia. Zakładamy, iż posadzka jest równa i nie ma konieczności poziomowania samej płyty. Zakotwienie płyty pośredniej do posadzki. Należy sprawdzić, zweryfikować nośność podłoża oraz stan posadzki. Żuraw może zostać ustawiony wyłącznie po pisemnym potwierdzeniu przez inżyniera budownictwa, iż sposób posadowienia, podłoże zapewniają bezpieczeństwo eksploatacji. Posadowienie płyty odbywa się przy zastosowaniu kotew wklejanych systemu Hilti, zgodnie z dostarczoną wraz z urządzeniem instrukcją. Uzbrojenie wysięgnika żurawia, montaż wózka wciągnika elektrycznego. Wciągnik elektryczny, system zasilania i system przejezdnej kasety sterowniczej można zamontować na poziomie zero po ułożeniu wysięgnika na stabilnych podstawach zapewniających jego pewne i bezpieczne podtrzymanie w trakcie uzbrajania. Montaż rozpoczynamy od założenia wózka wciągnika. Należy pamiętać o ustawieniu właściwego luzu pomiędzy obrzeżem kół jezdnych wciągnika a krawędzią toru jezdnego. Po zainstalowaniu wózka montujemy wciągnik elektryczny, pojemnik na łańcuch, odboje wózka. Montaż systemu wciągnika, szafy sterowniczej oraz systemu ruchomej kasety sterowniczej. Montaż systemu zasilania polega na przykręceniu do wysięgnika wsporników oraz szyn jezdnych systemu. Założeniu wózków prowadzących przewody zasilające i sterownicze wciągnika. Przewleczeniu przewodów.
Na tym etapie montażu bardzo ważne jest odpowietrzenie przekładni mechanizmu podnoszenia wciągnika poprzez śrubę i podkładkę odpowietrzającą. Po skompletowaniu systemu należy wykonać podłączenie elektryczne w skrzyni zasilającej żurawia, w silniku jazdy wciągnika. Ustawienie słupa żurawia. Po związaniu masy klejowej systemu kotwiącego, której czasy wiązania podane są w instrukcji, można ustawić słup żurawia, przykręcając go do płyty przy użyciu śrub dostarczanych wraz z urządzeniem. Kontrolę momentu dokręcania należy przeprowadzić kluczem dynamometrycznym. Montaż wysięgnika. Do ustawionego, skontrolowanego słupa mocuje się wysięgnik. Należy podnieść wysięgnik i osadzić go w górnym sworzniu obrotu. Dolne prowadzenie pełnią rolki mechanizmu obrotu przemieszczające się po bieżni słupa. Po ustawieniu wysięgnika należy dokręcić śruby mocujące podstawę wysięgnika do obsady łożyska obrotu. Kolejnym etapem jest montaż reduktora obrotu oraz wykonanie instalacji zasilającej od reduktora do skrzyni sterującej żurawia. Montaż złącza obrotowego. Żurawie o nieograniczonym kącie obrotu wyposażone są w złącze obrotowe, osadzone w sworzniu obrotu żurawia. Zasilanie do złącza doprowadzone jest od łącznika żurawia. Od złącza zasilanie skierowane jest do skrzyni sterowniczej żurawia. Złącze zapobiega uszkodzeniu przewodu zasilającego w punkcie obrotu wysięgnika. Podłączenie instalacji elektrycznej. Ostatnim etapem prac jest wykonanie instalacji elektrycznej. Podłączenie przewodu zasilającego do łącznika żurawia oraz podłączenie przewodu do skrzyni zasilającej żuraw. Kontrola poprawności podłączeń oraz pomiary elektryczne. Podłączenie kasety sterującej. Ostatni etap prac to test poprawności podłączenia i zgodności wszystkich funkcji z dokumentacją dostarczoną z urządzeniem i z oznaczeniami.